Cześć kochani, z tej strony ja, Wiktoria, jestem w odcinku na moim kanale, a dzisiaj opowiem wam historię o tym, jak moja nauczycielka nazwała mnie szczeniarą i gówniarą. Opowiem jeszcze inne historie, jak bardzo nauczyciele nie szanują uczniów i jak bardzo są przewrażliwieni czasem na swoim punkcie. Ale teraz intro! Alright! Tu, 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 tu. Okej, więc zanim zacznę opowiadać, to znaczy, że ja tę historię już tak opowiadałam pewnie już na jakimś odcinku, na live'ach może się już przewijała kilka razy, na jakichś relacjach moich, ale zawsze to były takie chaotyczne opowieści. Ja gdy grałam w Blockstar Planet, tam nie potrafiłam normalnie powiedzieć historii, ponieważ się rozpraszałam graniem w parkury, więc dzisiaj po prostu wszystko Wam czysto wyjaśnię i opowiem tą piękną historię oraz jakieś inne poboczne, które mi się przypomną, ale już naprawdę nie przedłużam i idziemy do pierwszej. Pierwsza historia wydarzyła się chyba w piątej klasie, jakoś na drugi semestr, na koniec pierwszego semestru. Pamiętam to, bo wtedy nam się bardzo często zmieniały nauczycielki od matematyki, bo nasza miała urlop macierzyński po prostu i przez pierwsze pół roku w ogóle nie mieliśmy stałej nauczycielki od matematyki, mieliśmy zastępstwa, nie mieliśmy w ogóle matematyki czasami, mieliśmy jakąś nauczycielką, z nauczycielami innymi, no strasznie to było chaotyczne. No i w końcu przyszła nauczycielka, nie będę jej dawała nazwiska, nazwijmy tą nauczycielkę po prostu pani od matematyki, no wiecie, RODO, nie będę też nie mówić żadnych nazwisk, żeby nie było. No i generalnie sprawa wyglądała tak, że mieliśmy jakąś po prostu lekcję, my się zaczęliśmy rozpakowywać, ja kucnęłam do mojego plecaka, żeby z niego wyciągnąć wszystkie książki na stół, blat, jak to się nazywa? Ławkę, Jezu. <laughs> Za długo w szkole nie byłam. I nasza matematyczka powiedziała, że zapowiada nam sprawdzian. Po prostu, no to dzisiaj zapowiem wam sprawdzian, coś tam nas nie powiedziała. No a to był nasz drugi temat z tego działu, jak nie pierwszy, trzeci może. I ja, i kilka innych osób z mojej klasy powiedziała po prostu tak pod nosem, co? To było coś takiego po prostu tak pod nosem, ze zdziwienia mówicie co, to nie było żadne aroganckie, jakieś, jak to się nazywa, bulwersyjne, wylewne, nie wiem, nie znam tego. To było normalne co i ona wstała po prostu od swojego biurka, nabuzowała się i powiedziała coś ten deseń. Wy nie macie prawa mówić, kiedy ja wam robię sprawdziany. Równie dobrze teraz mogę zrobić kartkówkę i mogę wam wszystkim dać uwagi. My się zdziwiliśmy, że nam zapowiadasz sprawdzian po drugiej lekcji z tego działu, a ty na nas się drzesz, że my nie mamy szacunku. No w sensie nauczyciele są tacy, nie mają dystansu do siebie, chyba tak to mogę nazwać. No dobrze, a teraz kolejna sytuacja taka większa. No i ta druga sytuacja największa, ona może całkiem długa, jeżeli będzie za krótka, to jeszcze powiem jedną sytuację. Ale ta historia wydarzyła się również w piątej klasie, może szóstej, wydaje mi się, że to była piąta, czwarta klasa. Najprawdopodobniej piąta, bo w piątej mam najwięcej przebojów moich dram szkolnych z nauczycielami i z uczniami. A więc historia wydarzyła się przed lekcją polskiego i o ile dobrze pamiętam, to był to czwartek. I staliśmy przed salą od języka polskiego, pamiętam numer tej klasy.
<laughs> I mieliśmy taką polonistkę, która była po prostu trochę starszą kobietą, no już była w podeszłym wieku, nie chcę nikogo obrazić, no po prostu miała tyle lat, ile miała, no. Jeżeli ktoś się obraża, że ma ileś lat i po prostu ktoś to zauważy, to jest to totalne już po prostu <laughs> przegięcie. Ale co się wydarzyło? No po prostu był tłum, wszystkie klasy czekały, aż się wpuści do sali i po prostu wszyscy stali na korytarzu, my mamy tak, znaczy mieliśmy. Moja podstawówka była tak podzielona, że 1-3 miał swoje piętro i 4-6 mieli swoje piętro. Tam chyba jeszcze wtedy, o ile się nie mylę, mieliśmy łączone klasy z gimnazjum i liceum, więc tam było naprawdę dużo osób, ale to chyba nie był ten czas. Wydaje mi się, że to właśnie była piąta klasa, gdzie jeszcze tak nie było. Ale chodzi mi o to, że po prostu staliśmy tam i było głośno, każdy się dar, każdy tam gada, no wiadomo, dzieci 11-13 lat chyba tam się ma w 4-6, no więc głośno, wszyscy coś tam gadają. No i ja gadałam z Nastią, z jakimiś moimi koleżankami w takiej, wiecie, po prostu takim kółeczku, przyszła moja polonistka, ale oczywiście jako nauczyciel od własnej sali nie miała klucza, bo czemu miałaby mieć klucz od własnej sali, prawda? I ja muszę tu coś powiedzieć, bo ja nienawidzę chodzić po żadne kluczyki, po żadną kredę. Ja jestem nieśmiałym człowiekiem, może troszeczkę się to polepszyło, ale ja, jeżeli czegoś nie wiem, nie jestem jakoś zbytnio, nie znam się na tym terenie, mogę tak to chyba nazwać, ja po prostu jestem zbyt nieśmiała, żeby to zrobić. No ja się boję iść po sztućce do restauracji, w której nigdy nie byłam, bo nie wiem, gdzie one leżą. Więc no boję się po prostu takich sytuacji, że ja coś źle zrobię, się po prostu wygłupię, będzie w ogóle wstyd, każdy się będzie na mnie gapił. No nie chciałam po prostu błądzić po całej szkole, gdy oni już wejdą pewnie do klasy, bo ktoś inny ten kluczek znajdzie. Co się wydarzyło dalej? No ja sobie gadałam w tym kółeczku, przyszła moja pani właśnie od polskiego i złapała mnie za ramię i powiedziała: Wiktoria, czy możesz iść po klucz do sali? A ja powiedziałam, a mogłabym nie? No jak człowiek do człowieka zapytała mi się, czy bym mogła pójść. Ja powiedziałam, że a czy bym mogła nie iść, czy bym nie powiedziałam się, czy mógłby iść to i ktoś inny dokładniej. No bo się po prostu boję tych sytuacji, nie lubię tego robić, więc no, naturalne wydaje mi się to, że nie będę się do tego zmuszać, skoro wokół mnie jest 20 innych osób, które również mogłyby to zrobić. I moja nauczycielka zareagowała w ten sposób, że tak szturchnęła mi za ramię i powiedziała, dobrze, pójdzie ktoś inny. Okej, ja wróciłam do mojej rozmowy z koleżankami, bo gadałam sobie z nimi, więc po prostu tam wróciłam do tej rozmowy. Pani tym razem się zapytała, chyba, nie jestem pewna, o co chodziło, a ja prawdopodobnie wzruszyłam ramionami. Zapamiętajcie sobie to wzruszenie ramionami, bo to jest bardzo kluczowy element tej historii. Po ten kluczyk poszła moja inna koleżanka i my już wtedy zdążyliśmy wejść do sali i siedzimy sobie, ja siedzę w trzeciej ławce środkowego rzędu, nie wiem, rzędu. Ja rozpakowywuję sobie ponownie książki i wchodzi moja wychowawczyni. I robi: Wiktoria, chodź na słówko. A ja takie, dobra, pójdę.
I ja myślałam, że coś zrobiłam, no w sensie nie myślałam, że chodzi w ogóle o ten kluczyk, ja zapomniałam o tej sytuacji. To była taka normalna sytuacja, jak nie wiem, powiedzenie dzień dobry komuś na korytarzu. No nie myślcie o tej sytuacji, bo tak, coś się wydarzyło, no to było jedno zdanie i wybuchła drama. I moja wychowawczyni wzięła mnie przed tą salę, nie pamiętam, co mówiła, bo ja zawsze nie, ja nienawidzę po prostu, jak się na mnie krzyczy, jak dostaję jakiś opieprz, w sensie to był po prostu totalny ochrzan. I ona po prostu stała przy mnie i mnie ochrzaniała i wiecie, ja nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja czuję takie uczucie gorąca, taki wstyd, no nie wiem, strasznie mnie to stresuje. Może już teraz nie wiem, dawno nie dostałam ochrzanu od żadnego nauczyciela. Pewnie to zmienię niedługo. I moja nauczycielka mówi teksty w rodzaju, że co ja sobie myślałam, że ja w ogóle nie mam szacunku, że moja polonistka ma wnuczkę i ona sobie nie wyobraża, żeby ta wnuczka się tak do niej zachowała. A ja mam takie po prostu, ale o co chodzi? Ja nie poszłam po kluczyk. Czy ja zamordowałam człowieka? Jezu, czy ja przez to, że nie poszłam po kluczyk, czy ktoś poszedł po ten kluczyk i on spadł ze schodów i umarł? Czy to moja wina? Czy ja zamordowałam człowieka przez to, że nie chciałam iść po kluczyk? No nie wiem, no po prostu to taki ochrzan. No dobra, no i sobie wchodzę do sali i wtedy przechodziła moja koleżanka, wraca chyba ta sama, która była po kluczyk, wracała chyba z toalety, bo musiała nauczyć gąbkę. I wchodzi do sali i wtedy pod taki tekst, że moja nauczycielka, moja wychowawczyni gada z tą polonistką i mówi, no teraz są takie szczeniary. Co? Nauczycielka przy całej klasie, każdej jest już w tej klasie, mówi, teraz są takie szczeniary. Padło słowo gówniary, czego nie słyszałam, nie jestem pewna, ale tak mi powiedziała Nastia i jakieś tam inne moje koleżanki. No i potem lekcja trwa w najlepsze, siedzimy sobie, słuchamy, co tam mówi, ja mam takie what the fuck, co się właśnie stało. I nagle ta pani patrzy się do mnie i mówi, Wiktoria, możesz to skserować? A ja tym, że przecież... A jeszcze, poczekajcie, jeszcze muszę się cofnąć. Moja wychowawczyni powiedziała, że mam przeprosić panią, moją polonistkę, że ja mam jej po prostu powiedzieć przepraszam, jakbym coś jej po prostu zrobiła krzywdę. Oczywiście ja ją przeprosiłam, nie, no bo kazano mi to, to zrobiłam. Nie wiem, nawet gdybym była teraz, to też bym przeprosiła, w sensie nie uniosłabym się dumą, znaczy chciałabym, ale bym tego nie zrobiła, nie mam psychy się unosić dumą przed nauczycielami jeszcze. A ja wstaję i mówię, dobrze, biorę te papiery i idę taka, <laughs> wchodzę do tej biblioteki, a w środku tej biblioteki jest moja wychowawczyni. Dlaczego moja wychowawczyni? Każda inna nauczycielka mogła myśleć, tylko nie moja wychowawczyni, która mi przed chwilą opieprzyła. Dlaczego? Oczywiście w bibliotece jest i bibliotekarka, jakieś inne nauczycielki, które mają teraz okienko, nie mają żadnej lekcji do poprowadzenia i sobie gadają tam z kawką, oczywiście z herbatką. I ja wchodzę i słyszę ten sam tekst. No pani, nazwisko, ma wnuczkę, ona sobie nie wyobraża, taki brak szacunku w ogóle, Wiktoria, co sobie pomyślałaś? Kurde bele, ja nie poszłam po kluczyk, o co chodzi? I dalej leci, że nie, to był totalny brak szacunku z mojej strony, że ja po prostu, i ona nie wyobraża sobie jak ja, po prostu jej uczennica, która ma takie dobre oceny, mogłam się wychodzić, miałam po prostu świadectwo z paskiem, no jak ja się mogłam tak zachować? Ja dałam w głowie, wytyfy, o co chodzi?
No i spoko, to była chyba przedostatnia lekcja, albo jedna z ostatnich, albo nawet pierwsza, nie wiem, ale po prostu przez cały dzień chodziłam zestresowana i ja wróciłam do domu i ja się po prostu rozpłakałam. Ja weszłam do domu i ja się po prostu cała rozpłakałam i moja mama się na mnie patrzy, no a co się stało, Wiktoria? No a ja po prostu płaczę, że zostałam opieprzona, mam po prostu ochrzan, nie mam pojęcia, o co chodzi, za co mam ten ochrzan i po prostu siedzę, znaczy stoję w drzwiach. No i moja mama napisała do mojej wychowawczyni, zapytała się, o co chodzi, bo napisała, że dziecko wraca do domu, płacze, nawet nie wie, dlaczego zostało, jak moja mama to chyba nazywa pouczone, no ja po prostu to nazywam to opieprz albo ochrzan, albo po prostu darcie mordy na dziecko, które nie wie, co zrobiło. No ale zostało pouczone, nawet nie wie dlaczego. <laughs> I pamiętacie, jak mówiłam, że sobie zapamiętali, że wzruszyłam ramionami? Tak, guys! Moja wychowawczyni odpisała, że albo zadzwoniła, bo Wiktoria, gdy się odwróciła, wzruszyła ramionami do nauczyciela. To był totalny brak szacunku. Ja tego nie pamiętałam. Ja pamiętam, jak stałam w kuchni, mama mi to powiedziała, takie, no nie, no może z tymi ramionami wzruszyłam, no ale to nie było jak pokazanie faka i po prostu, a wal się, wal się, nie pójdę po kluczyk. Odwróciłam się do koleżanek, z którymi wcześniej gadałam, więc no może w odruchu, nie wiem, no teraz z tego może sobie to wymyśliłam, a może tak było, Następnie jak pamiętasz, to mi powiedz, ale następnie się możliwe, że zapytała, o co chodzi, a ja po prostu słyszałam ramionami, że nie wiem. I może ona to po prostu za taki brak szacunku, ona wzruszyła ramionami, no jak tak można, no przecież dzwońmy na policję, bo to będzie przestępstwo, to będzie kryminalistka, no ja nie wiem. Minęło 3 lata tej sytuacji, a ja dalej ją pamiętam, jakby to było wczoraj i dalej jestem zła. Tak właśnie czy też tak o takie głupoty przypieprzają, to dajcie znać w komentarzu, a ja teraz wam powiem kolejną i ostatnią już historię w tym odcinku. A więc ta historia wydarzyła się w tym roku, na elekcjach oczywiście. O tej chyba historii nigdy nie opowiadałam, możliwe, że na jakimś live'ie się przewinęła. Ale to było tak, że to była biologia. Pierwsza lekcja, miałam środę biologię, czyli lekcję, co miałam wychowawczynią. Siedzę sobie po prostu na lekcji i nie wiem, czy ja coś robiłam w telefonie, czy ja rysowałam, czy ja po prostu się zamyśliłam, czy ja coś czytałam, czy ja pisałam z widzami na Discordzie. By the way, zapraszam na Discord, długi link w opisie. No i sobie siedzę po prostu i nagle słyszę, że pani mnie wywołuje do zadania. No takie, no dobra, nie wiem, co robimy. No i ja włączam mikrofon, mam takie, no nie wiem, no nie słuchałam, po prostu nie wiem. I mój kolega z klasy mówi mi ostatnie, a ja mówię, o dobra, no to robimy ostatni punkt. Czytam ostatni punkt, który wysłała zdjęcie, a ona, to nie jest to Wiktoria. I ona powie, że, i ona takie, zapamiętam to sobie. I miałam takie, no spoko. Okej, było, nie znam odpowiedzi. No, czy wy nie mieliście takiej sytuacji, że nie wiedzieliście, o co was zapytano? No ja zawsze do nas, o co chodzi, o co się pytała, albo, a może pani powtórzyć pytanie, bo mi panią zacinało. No a czasem naprawdę zacina, tak? I mijał tej sytuacji tydzień.
I do szkoły przychodzą rodzice, żeby coś podpisać. To jest chyba coś tam na egzamin albo jakiś, no jakiś dokument, po prostu muszą iść do szkoły podpisać, każdy rodzic. No i idzie moja mama i moja wychowawczyni do niej mówi, że Wiktoria to chyba w piżamie siedzi na tych lekcjach, że ona chyba jeszcze w ogóle w łóżku siedzi, bo słuchajcie, ona tak skłamała mojej mamie, bo ona powiedziała, że bo ja jej się pytam, jaka jest, ona powie obecna. A w tej bajce były smoki? Ciekawe, ciekawe. W sensie, what the hell, nie powiedziałam obecna i moja mama mnie obroniła. Powiedziała nie, że ja codziennie wstaję o 7:50 z łóżka, wchodzę na laptopa i go włączam, bo ja wiem, że jakbym ja siedziała na wszystkich lekcjach na łóżku, to ja bym nic nie zrobiła. Więc ja po prostu schodzę do biurka, które jest za mną, wysuwam komputer o 8, włączam tego laptopa, żeby cokolwiek się rozbudzić o 8. Mogę sobie spać i mieć po prostu wywalone te lekcje, ale nie, to jest taki brak szacunku. Ale gotuje się we mnie, ja, guys, właśnie mnie się po prostu gotuje, jak ja o tym mówię, naprawdę, jestem zbulwersowana. No i dalej mija kolejny tydzień i to chyba była nasza ostatnia lekcja przed, jak to się nazywa, przerwa świąteczna, chyba tak to się nazywa. <laughs> No i sobie siedzimy na godzinie wychowawczej, którą mamy w czwartek na ostatniej lekcji i ona tam mówi, że no policzcie sobie punkty, jakie macie za zachowanie, czy wchodzi wam dobre, czy bardzo dobre, tam nam tłumaczy. No i podsumowuje tą całą godzinę wychowawczą, że to mówi, że no ty musisz sobie tam coś tam, ty musisz coś tam. I mówi o osobach, które kombinują na lekcjach, nie przychodzą, nie mają w ogóle żadnej obecności, nie robią nic, mają zaległości i wymienia jakichś tam uczniów z mojej klasy, którzy faktycznie nie wchodzą na lekcje, wyłączają się w połowie, wchodzą tylko na obecność, rozłączają się, jak są pytani, nie odzywają się. I mówi do mnie, no panna, moje nazwisko, również się o tym przekonała. No ja chyba lepiej wiem, czy siedziałam przy biurku, czy leżałam na moim łóżku. No jakby jedyna lekcja, której leżałam na moim łóżku, to było WF. Ja po prostu zaspałam i to było... Nie, jestem po prostu zbyt wściekła, skończę ten odcinek, zanim się cała zagotuję.
No więc okej.
Zakończymy ten odcinek z tą karuzelą śmiechu. Ja na koniec chciałabym was poprosić, abyście pisali w komentarzach swoje historie szkolne, lekcje albo szkolne. Wolałabym, żeby to były takie szkolne, szkolne historie, co jeszcze działy się za czasów szkoły. Gdyby mieć jakiś przypał, gdy nauczyciele po prostu mieli do was problem o nic, możliwe, że nagram z tego odcinek, coś takiego jak nagrywa Nastia. No więc jeżeli chcecie coś takiego, to dajcie łapkę w górę oraz piszcie to w komentarzu, a ja się żegnam. Pa, pa!